Cześć biegusy! Jest wola na pięćdziesiąt, będzie pięćdziesiąt. Jedziemy city break. Wybiegane mam, wyjechane mam. Kolejny epizod. Urwałem się w niedzielę. W sobotę pogoda jeszcze była dość wątpliwa. Natomiast w niedzielę w trakcie dnia wszystko miało się zmienić i to, że ruszyłem w drogę, to była dobra decyzja. Technologia mnie tu mocno wsparła, dlatego że obserwowałem w aplikacjach pogodowych sytuację na bieżąco i jeszcze jak ta pogoda była nie najlepsza, ale miała następować poprawa, wyruszyłem i oto brakuje słów, żeby opisać to oszałamiające piękno. Przy okazji robię też sobie taki challenge, żeby w miarę błyskawicznie nagrać i złożyć epizod. Sprawdzam różne sprzęty. Dzisiaj na przykład dronika, jak również baterię włożyłem do saszety na pas i teraz testuję, jak ona się zachowuje, jak mi się z nią biega podczas długiego wybiegania. A oprócz tego wiem, że przy odrobinie sprytu można umieścić w niej flask z cieczą. <laughs> Saszeta się elegancko zamyka, jest wygodna. Dodatkowo w tą przestrzeń pomiędzy samą saszetą a pasem, gdzie jest miejsce na bidon, to ja mogę tam wsunąć kamerę wraz ze stickiem. Muszę tylko pomyśleć o jakimś rodzaju zabezpieczenia. Może rzep, żeby ona się nie wysuwała. Natomiast też na jakieś takie chwilowe ogarnięcie rąk dla odpoczynku, przepakowania bufetu. Spokojnie można tą kamerę tam schować i to jest mega użyteczne i bardzo się z tego cieszę. Przy pięknej pogodzie nie tylko ludzie wybierają się na randki, ptaki również. Elegancko, a niektórzy biegają w terenie.
Kiedy biegniesz pod górę, pod wzgórze, jest taki moment przed samym szczytem, kiedy nie widzisz, co jest po drugiej stronie. I potem wbiegasz na ten szczyt. Już sił trochę brakuje. Okazuje się piękna zieleń, słoneczna przestrzeń, fantastyczny krajobraz. I zbiegasz, a potem jest kolejna góra. Zupełnie jak w życiu. <laughs> W taką pogodę jak dzisiaj, przyroda to taniec kontrastów. Miałem tam kilka mocniejszych fragmentów, tętno do góry. Ale też chciałem tak dynamicznie je pobiec dla samego fanu biegania tego typu odcinków. Ekstra! No i sezon w sezon, rok w rok, w życiu każdego biegacza jest taki moment, jest takie miejsce, jest takie wydarzenie bardzo sezonowe. Można powiedzieć, że coś jak truskawki, coś jak grzyby. <laughs> Grzyby to może mniej. Chociaż dla entuzjastów grzybów na pewno tak. Ale coś jak truskawki, coś jak czereśnie. Nie te kupowane gdzieś tam w dużych, importujących je sieciach, tylko takie rzeczywiście rodzime. Jeśli chodzi o biegacza, to jest takie coś każdej wiosny, co każdy biegacz powinien zrobić, o czym każdy biegacz marzy. A jest to oczywiście zdjęcie w rzepaku. <laughs> Nie wiedziałem, że będzie to możliwe jeszcze tego sezonu, bo nie wiedziałem, czy uda mi się wyjechać w teren. Dużo rzeczy na głowie, ale ten jeden city break i haha. Piękne bieganie w fantastycznej scenerii. Jest to jest wiosenna Mekka, a jest nią rzepak. I zdjęcie w tymże. Ono za chwilkę nastąpi. Pięknie.
Fantastycznie. <laughs> Teraz uwaga, challenge kałużowy. Prawie suchą stopą. Challenge kałużowy myślę, że zdany z oceną dostateczną plus. No jak troszeczkę chlapnąłem na siebie. Bardziej taka wycieczka biegowa niż yy, bieg ciągły, niż B C. Ale to jest właśnie to, co ja wyciągam dla siebie z tego pięknego sportu. Cieszę się chwilą, pięknem okoliczności, pogodą, pięknej przyrody, tym, że mogę się przemieszczać, tym, że jest tak fajnie rzeźko wiosną. I to uczucie stawiam ponad y, biegi ciągłe i kręcenie rekordów. No ale mimo to, że takie człapu człapu, to crossowy charakter trasy, generalnie Mazury to teren taki crossowy, to naprawdę zdołałem się troszeczkę zmęczyć. I bardzo dobrze.
Fantastyczne bieganie. Dobrze, że to wszystko tak fajnie się złożyło. Dzięki wam, kochani, za wspólny czas i do następnego razu. To jest Wybiegane Mam. Ja jestem Mario i już teraz zapraszam was na kolejne filmy, relacje z wyjazdów i nie tylko, przemyślenia i w ogóle Wybiegane Mam. Dzięki wielkie. Wszystkiego dobrego. Hejka!